Wielkiej Brytanii?
Od 48.
Czy ma pan paszport brytyjski? Czy ma pan
Nie mam żadnego obywatelstwa innego, tylko polskie. Polski paszport i nawet wyrobiłem sobie polski dowód osobisty. I jestem dalej jako obywatel Polski.
Czy jest pan tyle lat na emigracji? No bo to jest nadal emigracja, prawda? Ale czuje się pan Polakiem?
Ja z Polski jak wyjechałem, to było 84 lata temu. Na Sybir. Ja byłem na Sybirze. Od wieku 9 lat. Także, bo na Sybir mnie wieźli, jak miałem 9 lat, a dzięki Andersowi, Anders mnie wywiózł z Rosji i przez Persję, Indię i tak dalej, i Afrykę, i Egipt, i do Anglii.
W którym roku do Anglii pan trafił?
1948 rok.
I do dzisiaj pan przebywa tutaj.
Proszę?
I do dzisiaj pan przebywa.
Tak.
Czy ma pan paszport brytyjski?
Nie, nie mam. Nigdy nie wziął z moich kolegów, wiem, Anders nie wziął i większość polskich generałów, oficerów nie wzięli obywatelstwa brytyjskiego, tylko się do końca życia byli obywatelami Polski.
To było na znak protestu.
Tak, to jest protest przeciwko Anglii, gdzie nas w brutalny sposób oszukali, gdzie bitwę powietrzną o Wielkiej Brytanii 10 składronów polskich, żeby nie pomogło Anglii, żeby przegrali Battle of Britain, bitwę powietrzną Wielką Brytanię. Anglicy by przegrali bez pomocy 700 pilotów polskich. Było 7 obsługi, było wszystkich razem może ponad 3000, ale pilotów było 700. A angielskich i innych pilotów było 7000. To Polacy byli tylko 10%, a zestrzelili 20%, pomiędzy 20 a 25% niemieckich.
Właśnie jak pan przetrwał wojnę?
Proszę?
Jak pan przetrwał wojnę?
No i przez wojnę przetrwałem, będąc pod opieką Andersa.